Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i dzisiaj luźny vlogasek zjazdek na miejscówce u Pawła. Jest i Paweł, walniemy sobie traina.
Let's go.
Come on! Ostatnim razem skakaliśmy tutaj z dropa widocznego po lewej stronie. Teraz jest już poprawiony tutaj ten hipek. Jest dzisiaj dużo, dużo szybciej. Wow! Oh man! Wow! <laughs> Ale dzisiaj nam się warun trafił, nie?
No.
Jeszcze się trzeba koniecznie na tego step-upika wybrać.
W miarę prosty. No mega prosty. No. Kurde, bubu.
Robię progres.
Psujesz się.
Wow. Kilka lajników za mną. Porobiłem sobie kilka backflipów na ostatniej hopeczce. Jakieś delikatne sztuczki na tej pierwszej hopce. Czekam, aż Adam do nas dołączy i ruszymy sobie na stepika, bo tutaj Paweł ma w lesie jeszcze step-upa. Nie, jest dwie minuty drogi stąd. Miejscowa jest mega. Tutaj widzicie dropika, tutaj my latamy sobie tym hipem. Jest mega spoko. Wolę latać tutaj tym hipem, bo na tym dropie jest takie dosyć duże uderzenie. I teraz jest wszystko twarde jak beton. Banda i tutaj każda z hopek jest twarda jak beton. Jak się leci tym dropem, to trzeba dużo hamować tam po prostu przed bandą, a to też nie o to chodzi. Okej, pora sobie załadować jakiś przejeździk. Eee, dobra, to lecimy. Nawik. Suicide. Bar spin. I bar spin. Po rozlataniu się na głównej linii obrałem sobie za cel wykatowanie tego dnia tail whipa do bar spina i poświęciłem bardzo dużo prób na to, żeby to zrobić. Czy wyszło? Obczajcie sami. O, nie.
Nie. No nie.
Tail whipem do barspina nie poszło, ale nie ma tego złego, przerzuciłem się na trzysta sześćdziesiąt tail whip. I też nie poszło.
Ała. O kurde. Yo. Yo! <laughs> Trzy sześć po bar.
No miałeś to, no jak nic.
Wyrwałem wentyl. <laughs> Notabene.
A masz, masz nie?
Ja nie mam.
Spośród tych trzech sztuczek ta zdecydowanie była najbliżej. trzysta sześćdziesiąt Oppo Barspin do regular barspina, tak zwany Fredrickson. Niestety, ale awaria sprzętowa, a dokładnie mówiąc wyrwanie wentyla uniemożliwiło mi jazdki tego dnia, więc przenosimy się do dnia następnego, a tak w sumie to dwa dni później.
Polecimy sobie na początek Beeline'a. No to lecimy.
Cyk. O ja pier...
Sytuacja nie do pozazdroszczenia, ruszyliśmy po tej glebie na S O R i tak oto dzisiejszy vlogasek jest nieco krótszy i pojawia się dnia następnego albo późno wieczorem. Jeszcze nie wiem, kiedy to wrzucę, ale działam, żebyście mieli co oglądać. Napiszcie Bartkowi coś miłego w komentarzu, niech tam się trzyma. Ogólnie będzie żył, coś sobie zrobił z ręką, trochę się poobijał, ale no napiszcie mu coś miłego w komentarzach i my widzimy się już wkrótce z Bartem.
Cyk. O ja pier...